Skoro jesteście tu dziś razem z nami, to znaczy, że wszystkim nam przyświeca minimum jedno pragnienie. Podróże lub talent do rozwiązywania łamigłówek. A może jedno i drugie? Dziś w tej podróży po świecie Active Fun Express towarzyszyć wam będzie dobra zabawa, wyzwania i zagadki, których rozwiązanie jest możliwe tylko wtedy, gdy będziecie współpracować. Odrzućcie wszelkie wątpliwości. Powodzenie waszej misji zależy wyłącznie od was i od waszego zaangażowania. Od tego, jak wiele jesteście w stanie poświęcić, by osiągnąć wspólny sukces. Skoro udało się wam rozbroić sejf i uruchomić dedykowane do waszych grup telefony, to jest dobry zwiastun rokujący powodzenie dotarcia do kresu waszej dzisiejszej misji. Rozszyfrowanie zagadki umieszczonej na telefonie dało wam dostęp do pierwszego poziomu gry. Po obejrzeniu tej wiadomości otwórzcie plik, który przybliży wam pierwsze z dzisiejszych zadań. Dowiecie się z niego, co macie do wykonania podczas drogi do pierwszego punktu kontrolnego. Jak znajdziecie drogę? Wystarczy, że klikniecie w link do lokalizacji, który przeniesie was do mapy z nawigacją. Po dotarciu na miejsce czekać będzie na was atrakcja, za wykonanie której otrzymacie od instruktora wskazówki do odblokowania kolejnego poziomu gry. Nie jesteście jedyną grupą, która chce dotrzeć jako pierwsza do finałowej destynacji dzisiejszej przygody. Nie zwlekajcie. Decyzje podejmujcie szybko i trafnie. Liczy się czas i precyzja wykonania powierzonych zadań. Pozostałe grupy nie będą zastanawiać się zbyt długo. Pewnie już wystartowały. Powodzenia!